Witam wszystkich bardzo serdecznie w SkyClinic Warszawa. Moim dzisiejszym gościem jest doktor nauk medycznych Piotr Florczuk-Dąbek.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o zabiegach abdominoplastyki, czyli plastyki brzucha. Kiedy pacjent powinien zgłosić się do chirurga na zabieg abdominoplastyki, czyli plastyki brzucha?
Zabieg abdominoplastyki jest zabiegiem, który polega na redukcji tkanki tłuszczowej i skóry na powłokach brzusznych. Należy powiedzieć też o tym, że nie jest to zabieg stricte, który powoduje zmniejszenie masy ciała. Jest to zabieg, który powoduje usunięcie nadmiaru tkanek, na przykład po jakiejś bardzo dużej utracie masy ciała albo w przypadku kobiet po ciąży, kiedy przednia ściana brzucha, powłoki brzucha zaczynają nabierać większej wiotkości i, i tracą tą swoją sprężystość. Wówczas możemy jednoczasowo przy, przy zabiegu abdominoplastyki wykonać również korekcję napięcia ściany brzucha przedniej w sposób taki, że na przykład wykonujemy zeszycie mięśni prostych brzucha, zamykamy przestrzeń nad kresą białą i da się to wszystko zrobić w, w trakcie jednego zabiegu. Czasami też w bardzo ekstremalnych przypadkach jesteśmy przy przepuklinie brzusznej, na przykład, która również może w tym momencie wystąpić. Jesteśmy w stanie w trakcie takiego zabiegu wszyć siatkę polipropylenową, która też będzie stanowiła pewne rusztowanie dla powłok, poprawi napięcie, przede wszystkim również jakby zap- będzie zapobiegała powstawaniu przepukliny brzusznej, która u kobiet po ciąży szczególnie często występuje. Jest to zabieg generalnie, który jest zabiegiem z zakresu chirurgii plastycznej. Jego za- zakres, taki ten aspekt jest bardziej estetyczny niż leczniczy, prawda? Chociaż w niektórych przypadkach, jeżeli usuwamy naprawdę duże partie tkanek, może też w jakiś sposób odciążyć kręgosłup i wpływać pozytywnie na, na, na postawę na przykład. Natomiast to są takie bardzo ekstremalne przypadki i generalnie zakładamy, że jest to zabieg estetyczny.
Jeżeli chodzi o czas rekonwalescencji, to jaki jest ten czas rekonwalescencji po zabiegu plastyki brzucha?
Tak jak przy każdym zabiegu jest to sprawa bardzo indywidualna dla każdego pacjenta. Zakładamy, że taki minimalny okres rekonwalescencji to jest w granicach dwóch tygodni. W tym czasie pacjent powinien unikać wysiłku fizycznego, powinien unikać rozgrzewania okolicy operowanej, powinien stosować się do wszystkich zaleceń. Należy też pamiętać o tym, że ten okres rekonwalescencji jest troszkę wydłużony z tego Głównie powodu, że dochodzi do zmiany napięcia tkanek na przedniej ścianie brzucha, więc tkanki, które pierwotnie były wiotkie, zaczynają być bardzo napięte, ponieważ my w trakcie tego zabiegu no to napięcie generujemy dosyć duże w okolicy właśnie podbrzusza, gdzie wykonujemy cięcie do tego zabiegu. Finalne szycie tkanek, które operujemy, wykonujemy też na podgiętych nogach u pacjenta, prawda? Więc pierwszy jakby okres po, pooperacyjny to jest taki okres, w którym pacjent też nie może się do końca wyprostować, prawda? Bo bardzo mocna trakcja jest na tych tkankach miękkich, które zoperowaliśmy. Dopiero ten proces jakby pełnego wyprostu, on powinien postępować też bardzo powoli, po to, żeby uniknąć pewnych powikłań, takich jak na przykład rozejście się rany, prawda? Więc tutaj w zakresie tej, tej rekonwalescencji no musimy pamiętać o tym, że to jest mniej więcej około dwóch tygodni, czasami może być to troszkę dłużej. Też jakby zależy to oczywiście wszystko od tego, w jaki sposób pacjent nasze zalecenia wypełnia, prawda? Bo to jest jakby tutaj kluczowa sprawa. No i oczywiście ten potencjał regeneracji gojenia tkanek, który jest dla każdego z, z nas indywidualny.
Jeżeli chodzi o powikłania, to jakie powikłania mogą wystąpić po właśnie takim zabiegu plastyki brzucha?
Zakres powikłań, jeśli chodzi o zabieg abdominoplastyki, jest dosyć szeroki i takie powikłania, które mogą zdarzyć się najczęściej, to są na przykład krwiaki w powłokach brzusznych, ponieważ też należy pamiętać o tym, że zabieg abdominoplastyki polega na tym, że my redukujemy tą tkankę na przedniej ścianie brzucha, natomiast nasz jakby zasięg zabiegu kończy się na tutaj w zasadzie w okolicy mostka i na łukach żebrowych, bo musimy tą, tą tkankę od tych łuków żebrowych odpreparować, więc no można sobie wyobrazić, że ta blizna po tym, po tym zabiegu, no to jest blizna, która jest mniej więcej od łuków żebrowych praktycznie do spojenia łonowego, prawda, więc tam może się nazbierać krwiak, ten krwiak później może wyropieć, może tworzyć się surowiczak, prawda? W momencie, w którym na przykład jednoczasowo wszywamy siatkę polipropylenową, organizm może się przed nią bronić, prawda? Bo jest to jakby ciało obce, które też może wygenerować różne zachowanie tkanki, z którą się styka. Do takich powikłań też bardzo trudnych w leczeniu należy martwica miejscowa, ponieważ też należy pamiętać o tym, że to, o czym powiedzieliśmy wcześniej, generujemy bardzo duże napięcie na tych tkankach i w miejscach szycia to, to, to napięcie może być tak duże, że po prostu tkanki będą niedokrwione i dojdzie do miejscowej martwicy. Natomiast to są wszystko powikłania, które są odwracalne, prawda? To jest jakby w zakresie tych powikłań miejscowych, tych powikłań, które wiążą się właśnie czy z zakażeniem rany, czy z martwicą, czy z krwiakiem, czy z surowiczakiem, to są powikłania, które my możemy opanować i możemy je później leczyć. Oczywiście ten czas wtedy rekonwalescencji i osiągnięcia tego pełnego efektu jest dużo dłuższy niż w przypadku zabiegów niepowikłanych, natomiast tutaj mamy bardzo dużo narzędzi, którymi możemy to, te powikłania opanować, prawda? Natomiast jakby drugą grupą powikłań, ponieważ jest to zabieg, który przebiega w znieczuleniu ogólnym. Do tego zabiegu potrzeba bloku operacyjnego, potrzeba anestezjologa, później potrzeba jakby opieki nad samym pacjentem, takiej pooperacyjnej jak przy każdej operacji. Więc tutaj w zakresie tych powikłań są to powikłania, które jakby mogą się zdarzyć przy każdej operacji, czyli powikłania internistyczne, takie jak na przykład zatorowość płucna, prawda, jak jakieś powikłania z zakresu układu sercowo-naczyniowego. I, i tutaj jakby do takiego zabiegu każdy pacjent wcześniej jest konsultowany przez anestezjologa. Sposób z-, znieczulenia jest, jest zawsze może nie tyle taki sam, co, co jest to znieczulenie ogólne, prawda? Natomiast anestezjolog przygotowuje takiego pacjenta w momencie, w którym na przykład pacjent ma jakąś chorobę kardiologiczną, przypuśćmy, no to wtedy posługujemy się, posiłkujemy się też konsultacją kardiologa, który ocenia jakby ryzyko dopuszczenia takiego pacjenta do zabiegu. Natomiast tutaj no, my też jakby z punktu widzenia chirurgicznego i, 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 i też anestezjologicznego, no staramy się po pierwsze, żeby ten zabieg był wykonany w jak najbardziej bezpiecznych warunkach. Po drugie, my dążymy do minimalizowania tych, tych, tych powikłań okołooperacyjnych i pooperacyjnych. I tutaj jakby zalecamy oczywiście opiekę nad raną taką, która zawiera w sobie odpowiednią toaletę rany, odpowiednie odkażanie, zalecamy odpowiednie antyseptyki. Czasem też przy bardzo rozległych resekcjach tych tkanek, kiedy musimy wykonać nie tylko cięcie poprzeczne, ale i cięcie pionowe, prawda? Posiłkujemy się na przykład terapią podciśnieniową, czyli, czyli pacjenci dostają system podciśnieniowy, tak zwaną wakterapię, którą stosują w domu, prawda? I, i, i to jakby też pomaga opanować ewentualne powikłania infekcyjne w zakresie tej, tej, tej rany. Jak przy każdym zabiegu możemy je te, te powikłania podzielić i na te miejscowe, i na te jakby ogólne. Natomiast należy pamiętać o tym, no, że każdy pacjent przychodzący do SkyClinic, on wie o tym, że te powikłania mogą wystąpić, prawda? Bo to nie jest medycyna, jest nieprzewidywalna i tutaj nie możemy powiedzieć, że na pewno wszystko będzie wykonane tak, że nie będzie, że ryzyka powikłań nie ma. No, no oczywiście to ryzyko jest u każdego pacjenta, natomiast też jakby naszą rolą jest to, żeby te powikłania minimalizować, a jeżeli już do nich dojdzie, to musimy wiedzieć, jak je leczyć, a to akurat wiemy.
Jeżeli chodzi o przeciwwskazania do zabiegu abdominoplastyki, jakie są przeciwwskazania do takiego zabiegu? Czy w ogóle są?
Tak, są przeciwwskazania jak do każdego zabiegu. To też nie jest tak, że my każdego pacjenta jesteśmy w stanie zoperować w taki sposób, w jaki na przykład pacjent by tego chciał. Jeśli chodzi o zabieg abdominoplastyki, przeciwwskazania tutaj też możemy podzielić na takie, które są związane bezpośrednio na przykład ze znieczuleniem, tak? Czyli to są obciążenia w postaci na przykład chorób sercowo-naczyniowych, jakichś bardzo zaawansowanych. To są powikłania w postaci na przykład cukrzycy niewyrównanej. Też należy pamiętać o tym, że, że część pacjentów, którzy się zgłaszają na, na wykonanie tego zabiegu abdominoplastyki, to są pacjenci, którzy właśnie są po utracie masy ciała bardzo takiej znaczącej, albo są to w ogóle pacjenci, którzy byli operowani w zakresie chirurgii bariatrycznej, czyli to są pacjenci, którzy mieli na przykład albo rękawową resekcję żołądka, albo mieli wykonany gastric bypass i ta utrata masy ciała była bardzo duża wtedy u nich. Więc ci pacjenci w niektórych przypadkach są chorzy na cukrzycę, prawda, więc ta cukrzyca jest, no, jeżeli ona jest nieopanowana, czyli ten poziom glikemii jest no, daleki od poziomu takiego prawidłowego, wpływa to bardzo niekorzystnie na gojenie rany. Kolejnym takim przeciwwskazaniem, przynajmniej w mojej ocenie, jest palenie tytoniu i nikotynizm, prawda? Ponieważ pacjenci, którzy palą papierosy, ten proces gojenia zachodzi też bardzo, bardzo, czasami bardzo powoli i, i to ryzyko powikłań tutaj też jest bardzo duże, więc staramy się nie operować pacjentów, którzy zgłaszają w wywiadzie nikotynizm. Poza tym też to, to o czym mówiliśmy na początku, że otyłość bardzo dużego stopnia, prawda? Ta abdominoplastyka nie jest panaceum na jakieś choroby właśnie takiego typu jak otyłość, ponieważ my nie odchudzimy, mówiąc kolokwialnie, tego pacjenta, prawda? My tylko możemy jakby poprawić albo napięcie tej przedniej ściany brzucha, albo możemy jakby zredukować tą tkankę, która została po, po nadmiernej utracie masy ciała, czy po nadmiernym napięciu tkanek przedniej ściany brzucha, tak jak na przykład jest po ciąży, prawda? Kiedy, kiedy już te tkanki próbują się zaadoptować do swojego pierwotnego położenia, natomiast one są bardzo, bardzo roz-, rozciągnięte, do tego dochodzi też ta niewydolność przedniej ściany brzucha, prawda? Te mięśnie proste nie mają takiej sprężystości, one też nie są w tym miejscu, w którym fizjologicznie byłyby umiejscowione, więc tutaj jeżeli ktoś myśli o tym zabiegu w aspekcie redukcji masy ciała, to nie jest to zabieg, który redukuje masę ciała po prostu. Też należy powiedzieć o pewnych rzeczach jakby wprost od razu na, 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 na konsultacji z pacjentami, którzy zgłaszają się po to, żeby ten zabieg wykonać, że ten zabieg czasami, jeśli chodzi jakby o taki proces konturowania czy modelowania ciała, to zabieg abdominoplastyki czasami nie wystarczy. My tą przednią ścianę brzucha oczywiście zaopatrzymy, natomiast u kobiet na przykład może być taka sytuacja, że bo wyjdźmy od tego, że każdy zabieg, który my wykonujemy z zakresu chirurgii plastycznej, przynajmniej w naszej opinii tutaj, prawda, on powinien dać jak najbardziej naturalny efekt i powinien jakby być dopasowany do konkretnego pacjenta, czyli cała jego budowa ciała powinna po tym zabiegu też się jakby komponować. Czyli u kobiet na przykład w momencie, w którym wykonujemy plastykę brzucha, nagle okazuje się, że kobiety zaczynają, pacjentki zaczynają widzieć, że obwisłość na przykład piersi jest dużo bardziej zaznaczona, ponieważ ta okolica pod piersiami czy okolica przedniej ściany brzucha, ona już jest zoperowana i nagle pojawiają się kolejne jakby takie punkty, na które pacjenci zaczynają zwracać uwagę. Więc tutaj też trzeba o tym powiedzieć, że czasami ta abdominoplastyka, jeżeli rozpatrujemy to w aspe-, w aspekcie jakimś takim bardzo estetycznym, prawda, że ktoś chce jakby odzyskać, nie wiem, czy figurę, czy, czy, czy jakby tą swoją taką budowę, powiedzmy, sprzed ciąży, tak? To może się okazać, że do tego zabiegu na przykład konieczna będzie liposukcja w zakresie, powiedzmy, ud czy pośladków, prawda? Może być konieczne wykonanie liftu piersi, czy zmniejszenia na przykład zabieg zmniejszenia piersi. Także to są kwestie, o których pacjent, który przychodzi na kwalifikację, też powinien wiedzieć, że nie jest to na zasadzie, że zrobiliśmy zabieg abdominoplastyki, teraz wymyślamy kolejny jakby potencjalny tutaj problem u pacjenta, który należy w jakiś sposób rozwiązać, tylko jakby zanim pacjent podejmie, czy pacjentka decyzję o tym, że chce się zoperować w zakresie właśnie przedniej ściany brzucha, powinna wiedzieć, że ten zabieg my dopasowujemy do jego naturalnego wyglądu i czasami sam ten zabieg jakby jako jedyny pojedynczy nie wystarczy, że on będzie jakby elementem całej tej układanki, czy całego tego procesu jakby powrotu do takiego wyglądu, o jaki pacjentom chodzi.
Jeżeli chodzi o blizny po takim zabiegu abdominoplastyki, jak to wygląda? Czy są jakieś zabiegi wspomagające? Na czym tutaj pacjentka powinna się skupić w procesie właśnie takiego gojenia?
W zakresie abdominoplastyki należy pamiętać o tym, że blizna jest dosyć duża, prawda? Bo my wykonujemy cięcie w podbrzuszu, tak żeby tą bliznę ukryć, powiedzmy, w linii bielizny, prawda? I cięcie wykonujemy mniej więcej od, od kolca biodrowego do kolca biodrowego, więc rana jest stosunkowo duża. Technicznie ten zabieg też wygląda tak, że po prostu odpreparowujemy tą tkankę do, do powięzi, czyli to jest taka struktura, która leży bezpośrednio na mięśniach prostych, prawda? I tutaj teraz w zakresie tego, co robimy na tym poziomie w trakcie zabiegu, to pytanie właśnie, czy jest ta niewydolność ściany, przedniej ściany brzucha, czy jest rozstęp mięśni prostych, prawda, czy jest przepuklina brzuszna, więc tutaj wtedy jakby ten zakres zabiegu też jest bardzo różny, bo, bo możemy na przykład mięśnie proste zdwoić takim specjalnym szwem, możemy też wszyć tą siatkę, prawda, możemy tą powięź zdwoić, więc jakby tutaj ten zakres zabiegu i ta technika jest bardzo jakby na tym etapie różna i dopasowana do każdego pacjenta, prawda? Natomiast jeśli chodzi o sam proces gojenia, o blizny, no to wiadomo, że jest to, że proces gojenia czy modelowania blizny dla każdej blizny jest taki sam, prawda? Tutaj jakby wpływ na to ma, mają oczywiście takie czynniki jak napięcie skóry, które no, tutaj jest dosyć duże. My to Tą, tą skórę też w odpowiedni sposób zamykamy później te tkanki, tą, tą rekonstrukcję tych, tych warstwową tkanek robimy też w odpowiedni sposób, tak żeby to napięcie zminimalizować. Natomiast nie da się jakby wykonać tej operacji w taki sposób, żeby tego napięcia w ogóle nie było. Więc jeśli chodzi o opiekę nad tymi bliznami, no to po pierwsze bardzo ważne jest to, co pacjent robi po zabiegu bezpośrednio, czyli rozmasowywanie tej blizny, natłuszczanie, może być stosowanie plastrów silikonowych. Natomiast trzeba też pamiętać o tym, że blizny, no one jakby też troszeczkę swoimi prawami się rządzą i w momencie, w którym dochodzi do na przykład przerostu blizny, czy ta blizna jest widoczna, to są narzędzia, którymi możemy to w dosyć szybki sposób i mało inwazyjny opanować, czyli na przykład laseroterapia, dermapen możemy, możemy wykorzystać, ostrzykiwanie sterydami. Generalnie tych metod jest bardzo, bardzo dużo. Te metody też oczywiście dobieramy indywidualnie do każdego pacjenta i do, do stanu miejscowego, który mamy. Natomiast tutaj, bo też jest to pytanie takie właśnie i obawa pacjentów, czy przy operacjach biustu u pacjentek, czy, czy przy abdominoplastykach, no, że jest to duża blizna, jak ona będzie wyglądać. No ona z zasady będzie wyglądać dobrze, prawda? Pytanie tylko, czy ten wygląd tej blizny, ten dobry, taki, który nie rzuca się w oczy, bo też z drugiej strony należy pamiętać o tym, że każde działanie chirurgiczne pozostawia ślad w tkankach, prawda? To nie jest tak, że my wykonujemy jakiś zabieg chirurgiczny i kompletnie nie ma żadnego śladu. No tak to, tak to się po prostu technicznie nie da. Natomiast w momencie, w którym dochodzi do tego przerostu blizny, czy ta blizna zaczyna się w jakiś niekontrolowany sposób zachowywać, no to mamy narzędzia, którymi możemy to bardzo szybko ten proces niekontrolowanego wzrostu zatrzymać. Wygląd blizny zawsze będzie akceptowalny, bo to i ze strony jakby chirurga jest bardzo ważne, żeby ta blizna była niewidoczna, prawda? No bo poza tym efektem estetycznym, poza, poza redukcją tej, tej y, y, ściany brzucha, no to oczywiście wszyscy zwracają uwagę na bliznę, prawda? Więc tutaj jakby po naszej stronie też jest to bardzo ważny aspekt, więc ja zawsze staram się moim pacjentom i pacjentkom mówić, że ta blizna będzie, ten efekt estetyczny będzie taki, jaki oni oczekują, taki, taki jakiego ja oczekuję. Pytanie, czy on będzie od razu, prawda, w takim y, normalnym, fizjologicznym y, trybie gojenia, czy będziemy musieli w jakiś sposób tej naturze w tym zakresie pomóc.
Mhm.
Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Jeżeli rozważacie Państwo zabieg abdominoplastyki bądź inny zabieg z zakresu chirurgii plastycznej, zapraszamy do SkyClinic Warszawa. Oczywiście postaramy się tutaj wszystkie wątpliwości Państwa, obawy rozwiać i też przekonać Państwa, że ta chirurgia plastyczna wcale nie jest taka zła i czasami jest wręcz bardzo, bardzo potrzebna. Ja nazywam się Piotr Florczuk-Dąbek, jestem chirurgiem plastykiem. Zapraszam do SkyClinic Warszawa na konsultacje i kwalifikacje do zabiegu.